Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zapytany przez faryzeuszy, kiedy przyjdzie Królestwo Boga, tak im odpowiedział: Królestwo Boga nie przyjdzie w sposób zauważalny. Nie będą też mogli powiedzieć: oto tu albo oto tam, bo Królestwo Boga jest w was. Do uczniów powiedział: przyjdą dni, kiedy zapragniecie zobaczyć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, ale nie zobaczycie. Powiedzą wam: patrz tam albo patrz tu. Nie idźcie tam, nie pędźcie. Jak bowiem błyskawica rozbłyskuje i świeci na niebie od krańca do krańca, tak pojawi się Syn Człowieczy w swoim dniu. Najpierw jednak trzeba, aby On doznał wielu cierpień i aby zniósł odrzucenie ze strony tego plemienia. Faryzeusze po raz kolejny przychodzą do Jezusa. Po raz kolejny zadają Mu pytanie, prawdopodobnie po to, aby znaleźć jakąś przyczynę do tego, aby Go oskarżyć. Pytają Go tym razem, kiedy przyjdzie Królestwo Boże. Jezus nie wpisuje się w kanony, w konwenanse, w takie oczekiwania Żydów. Jezus jako Mesjasz, jako król żydowski jest postrzegany jako ten, który wybawi naród Izraela spod władzy Rzymian. Ale tak naprawdę czym jest Królestwo Boże? Gdzie ono się znajduje? Królestwo Boże nie jest jak królestwa ziemskie. Nie jest jak królestwo Anglii i Irlandii, królestwo Hiszpanii czy królestwo Holandii. Nie ma swojego terytorium, parlamentu, rządu, budżetu. A Jezus mówi, Królestwo Boże jest w was i pośród was. Jak to jest możliwe, że Królestwo Boże jest w nas? Co to oznacza? Bo Królestwo Boże to konkretny styl życia, konkretne standardy. Królestwo Boże to bycie w Bogu, w Jego obecności. To świadomość, że Jezus jest zawsze pośród nas. I może pojawiać się pytanie, czy Królestwo Boże jest dostępne dla każdego? Jak do niego dotrzeć? Jak do niego wejść? Jak w nim zamieszkać? I takim kluczem do tego, aby wejść do Królestwa Bożego, jest nawrócenie.
Królestwo Boże jest dostępne dla każdego z nas. A przez nawrócenie, przez zmianę myślenia, przez odstąpienie od grzechu, od niewiary, przez zmianę postrzegania, przez poszerzenie swojej wizji, wchodzimy do Królestwa Bożego.
Przepraszam panią, rzekła jedna morska ryba do drugiej. Jest pani starsza ode mnie i bardziej doświadczona, pewnie będzie mogła mi pani pomóc. Proszę mi powiedzieć, gdzie mogę znaleźć to, co nazywają oceanem? Szukam już wszędzie i nie mogę znaleźć. Bez rezultatu. Oceanem jest miejsce, gdzie teraz pływasz, odpowiedziała stara ryba. To? Przecież to tylko woda, a ja szukam oceanu, odparła rozczarowana młoda ryba, odpływając, by szukać gdzie indziej.
My, którzy żyjemy w XXI wieku, za wszelką cenę szukamy szczęścia, spełnienia. Gonimy za tym, co jest ulotne, za pracą, za karierą, za bogactwem. Żyjemy przyszłością i marzeniami, zamiast skupić się na tym, co tu i teraz. Zamiast otworzyć oczy.